Ugh. There's a reason why most people haven't heard of fucking kale. Ugh.
No cześć, witam was bardzo serdecznie w G T A pięć. Yy, spróbuję zrobić jakąś misję. Mam nadzieję, już yy, nastawiłem się na ten napad. Yy, zobaczymy zaraz, co nam wyjdzie. Zobaczcie, co syneczek robi prezesa. <laughs> O, oczywiście jakąś tam grę rozkminił. No.
You can be clever and hot.
O, co tam? Aha. A, ta robi sobie maseczkę, patrzcie. <laughs> Okej.
The things I do to look beautiful for you.
The things I do to stay solvent for you.
<laughs> Okej. Czyli także tak. Nie, pojedziemy, ukradniemy jakiegoś. Albo tam mam na tym. Na ulicy mam jakieś auto. To chyba tym autkiem sobie pojedziemy, co? I od razu zobaczę tylko mapkę. Yy, mamy tak, do odwiedzenia yy, Salomona albo napad na biuro. Zobaczymy, co, czego chce Salomon. Zobaczymy, czego chce Salomon. Dobra. A następnie tutaj. A to co to jest? Parking policyjny. A czemu ty mi oznaczasz ten parking? A, tak żebym wiedział po prostu. No dobra. Ojejku, bo... No bo ja nigdy nie przejadę, rozumiesz? Jedź. W sumie to... Wiesz co? Daj mi taką furkę. Ona jest...
Don't act like a tough guy.
Ona jest taka fajniejsza. O. Sprytniejsza jest po prostu. Odrobinkę, nie? To ja fajnie się tym jeździ. Ło.
I had the worst food poisoning last
Oj.
Dobra, ale ciężko się op- ciężko opanować to auto. Ma takiego y, dziwnego kopa, wiecie, że patrzcie. Ła! O kurde, ale ale przez to też fajnie się nim jeździ, no. No, super. Ale jednak y, Porszakiem y, tutaj się lepiej jeździ. Dobra, to tak, musimy tutaj wjechać do Salomona. Ciekawe, co on chce. Ciekaw jestem bardzo, czego on może chcieć. O, tu widzę, że... Uuu, jakie furku. A, kochani. Nie ma lepy. O, tutaj muszę wejść. Zobaczmy, co nam powie.
Hello, hello.
Good to see you, Slick.
Devin, what the hell are you doing here?
It's over, Michael.
You done good, kid. You kept this bullshit up long enough to help me trigger a fantastic insurance payout when the plug is pulled. I love you. You're, you're like my spirit brother now.
Where's Solomon?
He's out getting the negatives of film, whatever the fuck it is. The last dinosaur in town is about to get fossilized.
What are you talking about?
Look, the movie's nearly done, so if the plug's pulled now, the investors, meaning us, get a massive insurance payout. Meanwhile, I can use that to get the other major shareholder, the old bastard's idiot son, to agree to tear this relic down and let me redevelop the area for condos. <laughs> In this economy, the city's gonna let me build tax-free. I might even get some rebates. It is a brilliant thing, and it is all thanks to you and Molly's eye for the details of the insurance policy.
Michael, they're fucking us! <laughs> The suits! And they don't even wear suits!
Okej.
Wolves in turds clothing!
Try not to take it too badly, Mister Richards.
Were you ever a human being?
Look, people used to like films, now they like what? Videoing themselves, beating off on their iFruit phones. Don't blame me. I'm a very spiritual person. I feel badly about this. But evolution is evolution. Gentlemen, Molly, namaste.
Can I take the film now, Mister Richards? My plane leaves in twenty-five minutes.
Zanim oni się dogadają, to napiję się kawy.
Can't we do something? At least let me finish the picture, then close the place down.
Ktoś pisał, żeby zostawiać te sceny, więc nie będę was pozbawiał.
I'm afraid our timetable doesn't allow for that. Goodbye, Mister Richards.
Where the hell is she going with that movie?
She is taking the only copy offshore, somewhere nice and discreet. Analog. God, it's certainly got its complications.
Michael, can you do something?
No, he can't do anything, pal. It's an inevitability.
My wife got screwed by a yogi. And now I'm getting screwed by a yogi? Fuck that! I'm a producer! Nobody fucks with my film! Ugh.
Get to the airport, talk to her. That's it.
Dobra. Wsiadajmy i jedźmy. Pojechać na lotnisko, ale co tam będzie trzeba zrobić, ciekawe. Uuu. A w ogóle to wam coś pokażę. Patrzcie to.
Slow it down, Slick. You're not thinking.
Nie gadaj przez telefon.
Hey!
Nie gadaj przez telefon, jak jedziesz. Ale dziko się jedzie, mówię wam. Ła! Tutaj, tak, tak. Opa! Uuu. Ła! E, trochę wycofamy.
You fool!
Fajna jazda, nie? Taka.
Oh, no.
No tylko muszę się do tego mo- mocno przyzwyczaić, bo powiem wam, bardzo ciężko od tak się do tego przyzwyczaić. A, tam miałem skręcić, sorka. Nie, no muszę zmienić kamerę, bo jednak y, niczego tutaj nie zrobię. Ciężko, ale, ale fajnie, fajnie, nie?
Oh, you screwed up my car!
Kurde. Dobra, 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 dobra. Dobra, ja wiem, wiem, wiem. A mijamy go. Wpadam na wszystko, kurde. Dobra. Spróbujemy. Zaraz, tutaj muszę skręcić. Tędy.
Get fucking way.
Ja go nie widziałem. On się zrespił tak o. Nagle.
I see some bad drivers, but you...
No ten to się nie zrespił, tego to widziałem.
What's she doing?
Oż ty. Tamtędy nie przejadę. No to jak mam ją złapać? Szlag by to.
Whoa! Fuck!
Dobra, to teraz mam ich wszystkich na ogonie. No na pewno nie o to mi chodziło. Co ona jest? Kuloodporna?
Yeah, you're telling me she's gone crazy.
Jakiś samolot jeszcze ląduje.
You want to take a plane full of tourists with you? Shit! No, no, no! Pull it over already.
Lecimy dalej. Zaraz ona tędy przejeżdża, to my może tędy to załatwimy. A, zgubiłem ją, tak? He, yy, okej, czyli na pewno muszę ją załatwić wcześniej. Molly uciekła. Nie mogę pozwolić uciec. Kuźwa. No ej! Poszedł, poszedł. E, przy ścianie. No. Coś tu mocno poszło teraz nie tak. No i uciekła. Okej, no to jeszcze raz. Kuźwa. Jebany. Ty gnoju.
Oh, fuck! Yeah, you're telling me she's gone crazy.
No, powiedzmy.
You want to take a plane full of tourists with you? Shit!
Dobra, udało się. Teraz polecę sobie tędy.
No, no, no! Pull it over already.
He wants to kill me! He wants to kill me!
Molly ucieka. Dobra, lecę, lecę.
Fucking floor!
He's a psychopath!
Molly! Molly!
I'm just a white-collar criminal, but he's a real one! Move! A madman's coming!
Oh, stop! Look out!
<laughs> Okej.
Oh!
Y, y, to tak właśnie powstaje ketchup. Y, gdyby ktoś nie wiedział. Teraz muszę się stąd y, wydostać, tak?
I got what I came for! I'm leaving! Hey, you got some mess to clean up! Leave me alone! Trespassing! That's the most you got on me! Hey, I'm just a witness, okay?
Lecimy stąd. Tylko... Dokąd? Cholera jasna. Trzy gwiazdki. Eee, szybko, szybko myśl. Jakieś auto. Nie, najlepiej by było motocykl.
Fuck!
Kuźwa. Mam uszkodzone auto.
Na razie w samochodzie będzie mi wygodniej, wygodniej yy, przeżyć. To znaczy mam większą szansę. Co nie oznacza, że dużą. Kuźwa.
All this mayhem!
Muszę. No muszę od tego uciekać.
Nothing to do with me!
No dawaj! A! Dobra, jeszcze raz. Widzicie, misja nie jest yy, prosta. Kuźte. Yy, dobra. Yy. A spróbuję tym. Spróbuję, no ja nie wiem. Dobra. Nie wiem, czy to tak wyjdzie. Dobra, lecimy. No, to yy, fajno. Tylko teraz pytanie, dokąd? Muszę ogarnąć, dokąd ja mam lecieć. Yy, na pewno...
You are in restricted airspace. Divert your course or you will be shot down.
Tak, wiem, wiem. Tylko że to wcale nie jest takie proste, jakby się chciało wydawać. Tam, na plaży mogę spróbować lądować. Nie jest łatwo go utrzymać. Uwierzcie mi. Dobra. Ustawię go w ten sposób. Nie wiem, czy mi to wyjdzie. Szczerze powiem, nie mam pojęcia. Ale muszę spróbować.
Aha. Ach, kurczę. Wiecie co? Spróbuję to zrobić, ale... Kurde, czy oni... Oni chyba fabularnie muszą mi zniszczyć ten silnik. Mam takie wrażenie. Czyli ja muszę od razu.
Hey, I ain't done anything! I got what I came for! I'm leaving!
Tak, oni fabularnie, bo widzę, widzę tutaj, że patrzcie, ruszyć mogę dopiero teraz, nie? Gra nie pozwalała mi wręcz y, ruszyć, nie? Czyli, czyli tak jest. Fabularnie mają mi zniszczyć ten silnik. Niechcący nacisnąłem. Zupełnym przypadkiem nacisnąłem wysiadanie. Dobra. Dobra, i o to chodzi. Ucieknij policji. Dawaj.
Hey, you got some mess to clean up! Leave me alone!
Dawaj, dawaj, dawaj. Oni muszą mi zniszczyć ten silnik. To jest dlatego. Tak jest. Nie, nie muszą mi chyba zniszczyć tego silnika. Cholera wie, jak to jest. Dobra. Opanowałem go. Trzy gwiazdki to jest nie w kij dmuchał, nie? Spróbuję się wzbić troszeczkę wyżej. Zgubić policję. Helikopter nie powinien mnie dogonić. Zresztą jest dużo niżej. Wyskakiwać mi nie wolno, bo na pewno załatwią mnie wtedy helikopterami. Aha. Dobra, czyli tak. Mamy to ukończone. Teraz muszę wylądować. Muszę znaleźć dogodne miejsce. Na przykład tutaj.
Nie, to będzie trochę lipa.
I loved you once, Tony, but there's nothing between us.
Ja się...
Now that I know you prefer dictation.
Naprawdę teraz musisz dzwonić?
Really? We're doing this now? I just watched Devin Weston's legal counsel get juiced in a jet engine.
Oh, that Molly woman? Oh, Lord, that's horrible.
You have no...
Sorry, stary, ale ja nie mam czasu na gadanie z tobą. Musimy znaleźć... Na autostradzie będzie lepiej. To jest ładne auto.
I'm gonna be using your car.
To jest chyba to takie wygodnickie, co tam wcześniej mi się podobało. Tak, ono się dość nieźle prowadzi.
Hey, you selfish prick!
Pod warunkiem, że nie wjadę w ciężarówkę. Bardzo fajne auto, tylko
Ah, crap.
żeby mnie... E, tak, czyli tak. Bo wiecie, jeszcze by mi zależało... Kurde. Jeszcze by mi zależało zjechać może do domu. Co ty tam masz? Ale tam nie, tam to R S K jest yy, bez sensu. Tutaj zobaczę o co...
That car's
Bo teraz tak. Tamtą misję zrobiliśmy z Salomonem. No, a łatwo nie było. Więc yy, powiem wam, yy, tutaj się pożegnamy. Dzięki, że byliście, dzięki, że yy, wpadacie na te filmy. Już niedługo yy, koniec tej serii, bo yy, to jest krótka fabuła. Jeszcze parę misji będzie tam bez przesady. Ale jak dokończymy właśnie yy, tę misję, to yy, jak skończymy tą fabułę, yy, to powiem wam, że pójdę chyba w online. Bo to się fajnie gra. Chyba że nie będziecie chcieli oglądać, to mówcie i nie będę was tym męczył. Fabularne scenki będę zostawiał.
Natomiast natomiast yy, no to wydłuża, jak widzicie, gameplay. Oj. Ale to myślę, że to jeżeli wy chcecie oglądać, no to czemu nie, tak? Nie ma, nie ma chyba co przedłużać. Dzięki, że byliście, dzięki, że wpadacie. Dziękuję za wasz czas i trzymajcie się. Do zobaczenia następnym razem. Zobaczcie, jaki fajny samolot.